Tak, no niewątpliwie bardzo się cieszymy z tego, że możemy <clears throat> gościć w naszych progach tak szacowną drużynę, która 13 razy sięgnęła po tytuł mistrzowski w Polsce. To zacne dokonanie, więc cieszymy się, że na cel zgrupowania wybrali sobie właśnie Arłamów. Mam nadzieję, że Arłamów swoją infrastrukturą, dostępnością i sposobem przygotowania wyposaży Wisłę Kraków w to, co najlepsze do tego, żeby sportowo mogli tutaj przeprowadzić wszystko to, co sobie sztab trenerski założył. Z wszelkich dostępnych na tę chwilę dzięki zaleceniom rządu mogą piłkarze Białej Gwiazdy sobie tutaj korzystać. Ja powiem, że w normalnych warunkach, nie pandemicznych, ale normalnych warunkach 32 dyscypliny sportu można uprawiać w Arłamowie na w pełni certyfikowanych i przygotowanych do tego boiskach, kortach czy basenach, które są na przykład w tej chwili wyłączone. Natomiast no, Arłamów daje taką możliwość w 100% przygotowania się sportowego, dlatego u nas przygotowują się i drużyny piłkarskie, ale i mistrzowie świata i olimpijscy w lekkiej atletyce i cała masa różnych innych sportów poprzez piłkę ręczną, a na siatkówce kończąc. Także tutaj warunki do uprawiania i profesjonalnego, i takiego zawodowego przygotowania sportowego są perfekcyjne. No, dość powiedzieć, że jak sądzę, większość cosów w Polsce nie ma aż tak wyposażonej tej strefy sportowej, jak ma wyposażony Arłamów. I z tego jesteśmy bardzo dumni, z tego się cieszymy i chcemy, żeby jak to najlepiej służyło piłkarzom Białej Gwiazdy, żeby mogli się jak najlepiej do sezonu przygotować i potem w sportowych warunkach realizować cele założone sobie przed sezonem. No, przez ostatnie 2 miesiące, w których hotel nie funkcjonował, pracowaliśmy bardzo mocno tutaj nad polityką bezpieczeństwa i myślę, że ta polityka bezpieczeństwa, Bezpieczny Arłamów, którą wdrożyliśmy przez ten ostatni czas, była też pewnie jakimś tam czynnikiem istotnym przy wyborze oferty, jeżeli chodzi o zorganizowanie tego zgrupowania, bo te środki ostrożności, one są wprowadzone w takiej bardzo profesjonalnej polityce bezpieczeństwa, która zawiera mnóstwo, mnóstwo rzeczy, które musieliśmy dostosować przed przyjazdem piłkarzy do nas i począwszy od tego, że oczywiście dokonujemy badań każdego gościa, który wjeżdża do naszego obiektu, a skończywszy na tym, że takie badania również przechodzą wszyscy nasi pracownicy.
Arłamów jest dosyć dużym obiektem i dlatego też musieliśmy zastosować takie rozwiązania nie tylko organizacyjne w dbaniu o to bezpieczeństwo zawodników, ale i naszych gości, ale przede wszystkim rozwiązania systemowe, dlatego no, w tych wszystkich przestrzeniach w Arłamowie mamy przez ten ostatni czas zamontowany specjalny system dezynfekcji powietrza, który powoduje, że rzeczywiście te wszystkie przestrzenie u nas są na bieżąco 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu dezynfekowane. To była bardzo duża inwestycja techniczna zarówno pod względem finansowym, jak i pod względem logistycznym, ale wszystko po to, by to bezpieczeństwo rzeczywiście tutaj się <clears throat> objawiało na każdym kroku. Drugim z takich systemów rozwiązań systemowych, które wprowadziliśmy przez ten czas, to jest system uzdatniania wody. Za pomocą jonów srebra i miedzi ta woda jest uzdatniana dodatkowo poza całą stacją naszą uzdatniania wody, po to tylko, żeby zapewnić bezpieczeństwo na każdym etapie wypoczynku czy obozu sportowego, w którym się znajdują nasi goście.